Bohaterem mojego dzisiejszego filmu będzie oto ten pieris japoński. Podpowiem, w jaki sposób go uprawiać, jakie ma wymagania, żeby tak przepięknie zakwitał, jak tutaj właśnie widać. Mamy maj. On w sumie zakwita wcześniej, tak już w kwietniu, no ale w tym roku wiosna się opóźniła, więc myślę, że będzie zaszczycał mnie tymi przepięknymi kwiatami dosyć długo. Tak, no wydaje mi się, że do końca maja. Także jeżeli chcecie wiedzieć, w jaki sposób uprawiać tę przepiękną i jeszcze dosyć rzadką roślinę w naszych ogrodach, to serdecznie zapraszam. Pieris należy do rośliny wrzosowatych. Mamy dosyć dużo ich odmian. Jedną z nich jest najbardziej popularny pieris japoński. Dorasta on maksymalnie do 2 metrów, oczywiście w naszych warunkach klimatycznych, a jego liście są zimozielone, co oznacza, że zimą również pozostaje w takim samym stanie ulistnienia jak wiosną czy latem, ale z tym wiąże się dodatkowa pielęgnacja i trzeba wiedzieć właśnie, w jaki sposób takie roślinki uprawiać, aby nie przemarzły. I z tych odmian pierisów bywają odmiany o kwiatach białych, purpurowych oraz w różnych odcieniach różu. Ja tutaj widzę trzmiela na pierisie, który sobie go zapyla. Także tutaj lata mnóstwo owadów, bo ta roślinka zwabia je swoim przepięknie pachnącym nektarem. Jeżeli chodzi natomiast o kwiaty, to mi osobiście przypominają konwalie. Takie malutkie konwalijki. Zobaczcie, jakie są piękne. Kwiaty pierisa tworzą się tak w okresie wczesnej jesieni, a otwierają się wiosną i kwitnie od kwietnia do końca maja, właśnie w zależności od warunków pogodowych. Jako że nie jest on rośliną mrozoodporną, to w pierwszych latach bezwzględnie wymaga okrywania. Mój pieris tutaj rośnie tak między ścianą domu a innymi roślinami, tak troszeczkę od tyłu, więc jest tutaj taka enklawa, czyli praktycznie nie ma wiatru. Są tutaj różne drzewa, świerk konika, rododendron, wrzośce, wrzosy, azalie, ketmie syryjskie, Więc dodatkowo te rośliny również stwarzają taką enklawę do tego, aby pieris mi nie przemarzał. Oczywiście w pierwszych latach i ja go również okrywałam. Jak był malutki. Teraz to jest dosyć już wiekowa roślinka, jak na pierisa, bo one są długowieczne, ma tak około 10 lat. I że rośnie naprawdę bardzo, bardzo powoli, no to on tutaj mi ma gdzieś tak 70 centymetrów wysokości i około metra rozpiętości, także nadaje się do małych ogródków. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie sobie takiego pierisa zafundować, a mieszkacie w jakimś chłodniejszym rejonie, no to mogą być z nim problemy i trzeba będzie wówczas okrywać go praktycznie przez cały czas. Ja go okrywałam tak pierwsze 2 lata, a teraz już sobie radzi samodzielnie. Jakiej gleby potrzebuje pieris? No jako że rośnie tutaj w towarzystwie roślin kwasolubnych, to wiadomo, że preferuje gleby kwaśne i z tego względu również, że należy do rodziny wrzosowatych. Gleba powinna mieć pH tak od 4,5 do 5,5. Można to uzyskać poprzez mieszanie zwykłej ziemi ogrodowej z kwaśnym torfem lub po prostu zaopatrzyć się w gotową ziemię do uprawy różaneczników. Ja osobiście kupuję torf, wychodzi to taniej i mieszam z taką uniwersalną ziemią. Wykopuję dołek i wsadzam. I wsadzałam, bo ten pieris ma już te swoje lata i tak z nim właśnie postąpiłam. Dobrze również go okryć korą, ponieważ pieris jest bardzo wrażliwy na suszę, nie znosi suszy. A szczególnie ważne jest to w okresie jesiennym, kiedy tworzą mu się kwiaty. Jeżeli w tym czasie będzie miał sucho, no to niestety kwiatki się nie utworzą. I ważne jest też podlewanie pierisa zimą. Jeżeli mamy zimę mroźną i jeżeli trochę ta ziemia odmarznie, to wówczas należy go podlać, bo niestety może zmarnieć. No a jeżeli zima jest ciepła i wilgotna, no to oczywiście nie trzeba tego robić. Ostatnio zimy mamy dosyć łagodne, więc spokojnie możemy tego pierisa nie podlewać. Stanowisko do uprawy tej cudownej rośliny również jest bardzo ważne. Nie znosi bezpośredniego nasłonecznienia, lubi stanowiska półcieniste i koniecznie osłonięte od wiatru. Takie stanowisko będzie gwarantować szczególnie zimą mniejszą podatność na chłodniejsze temperatury i na mrozy, bo wiadomo, że jeżeli wystawimy go na takie porywiste wiatry, no to bardzo łatwo o zamrożenie roślinki. Także jeżeli będziecie chcieli sobie posadzić pierisa, no proszę bardzo, tutaj przyszedł kumpel. Cześć Brutus. Cześć Brutus. Cześć malutki. To jest kolega mojej migotki zza płotu. Brutus. Kolega sobie poszedł, przywitał się. Ja tutaj mojej migotki akurat nie mam, bo to jest taki mały szczekacz, w ogóle nie dałaby mi nakręcić filmu, no a jakby zobaczyła swojego kolegę, to by tutaj było naprawdę bardzo, bardzo wesoło. Także jeżeli chodzi o to stanowisko półcieniste, osłonięte od wiatru, ze światłem rozproszonym. Także u mnie rośnie on na stanowisku wschodnio-północnym. Akurat teraz mamy poranek, to trochę operuje na niego słońce, ale potem, jak są te najgorsze upały, szczególnie latem, to jest zacieniony. I taka miejscówka, jak widzicie, odpowiada mu idealnie, bo jest cały obsypany kwiatami. Warto wiedzieć, że ta roślina jest naprawdę praktycznie bezobsługowa, bo absolutnie nie trzeba jej obcinać, podcinać czy cokolwiek kombinować. Wycinamy jedynie pędy martwe, zmarznięte, no i warto również po przekwitnięciu pousuwać kwiaty. Chociaż nie jest to tak naprawdę konieczne. Widywałam pierisy posadzone w parkach, gdzie nikt tych kwiatów nie obrywa, no bo byłaby to katorżnicza praca i również kwitną przepięknie. Ale jeżeli macie maleńki egzemplarz i tych kwiatków jest niewiele, to warto jednak je uszczykiwać po przekwitnięciu, co daje w rezultacie ładniejsze kwitnięcie, więcej kwiatów w kolejnym roku. Także warto to zrobić. Niemniej nie zawsze to robię, a i tak ten mój pieris kwitnie przepięknie. Tutaj jest również koło tego pierisa azalia japońska, również niebawem będzie otwierać kwiaty. I tutaj również azalie miniaturowe. Ważne jest również nawożenie pierisa. Robimy to 2 razy w roku, wiosną i pod koniec czerwca, nawozem dla roślin kwasolubnych. Warto też rozłożyć kompost. Ja robię taki kwaśny kompost do roślin kwasolubnych, czyli dodaję po prostu torfu zamiast ziemi, bo czasem przesypuję kompost i właśnie dla roślin kwasolubnych przesypuję torfem czy korą i tworzy się fajny kompost właśnie dla takich roślin wrzosowatych, dla hortensji, dla różaneczników czy dla azalii. A mam ich w ogrodzie sporo, bo to są jedne z moich bardziej ulubionych roślin.
I taki kompost rozkładamy tak na grubość około 5 do 10 centymetrów. Pieris jak przekwitnie, to wypuszcza takie młodziutkie przyrosty, które mają kolor różowawy. Akurat w przypadku tej mojej odmiany, bo bywają odmiany, gdzie przyrosty są na przykład szkarłatne, bordowe czy czerwone. Ta odmiana ma taki piękny, różowo, delikatnie zielony kolor przyrostów, co bardzo, bardzo lubię, więc ona jest ozdobna praktycznie o każdej porze roku, bo wiosną zdobi tymi kwiatami w kształcie konwalii, latem tymi przyrostami różowo-zielonymi, jesienią i zimą natomiast tymi zimozielonymi liśćmi. I warto wiedzieć, że te delikatne pędy, które będą się tworzyły, również są wrażliwe na mróz. No ale akurat w tym przypadku one będą wypuszczane dopiero gdzieś tak w maju, jak przekwitną. No to nie ma się co martwić, że nam mróz przymrozi, no bo w tych okresach miejmy nadzieję, że mrozów nie będzie. Jakie jest przeznaczenie pierisa? No najlepiej nadaje się do takich ogródków w stylu japońskim, na wszelkie wrzosowiska czy do ogródków skalnych, ponieważ nie rośnie zbyt szybko, a przepięknie zadarnia, bo jest dosyć gęstą i zwartą rośliną, jak tutaj widać, więc warto go sadzić właśnie w towarzystwie azalii, w towarzystwie wrzosów, wrzośców i cudownie się z nimi komponuje. No i ma takie same wymagania uprawowe co do stanowiska, co do gleby czy co do mrozoodporności, ponieważ ta azalia japońska również jest zimozielona, no i ona również jest wrażliwa na mróz, szczególnie jak jest młoda. Ta też już ma swoje lata, ale jest to taka azalia karłowata i ona też nie rośnie jakoś szybko. No i też jej już nie okrywam, a całkiem pięknie mi tutaj rośnie i jak widzicie, cała się pokryła pąkami. Oczywiście jak te azalie zakwitną, to wszystko pokażę w moich spacerach po ogrodzie. Także jeżeli lubicie takie klimaty, to oczywiście zachęcam do subskrypcji i obserwowania, bo będę pokazywać te rośliny w pełnej krasie kwitnienia. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania co do uprawy pierisa, ja z tym moim pierisem jestem już ponad 10 lat, więc wiem, jakie ma wymagania, wiem, czego mu potrzeba i jeżeli chcecie wiedzieć więcej, pytajcie w komentarzach. A może wy macie takie pierisy? Może również jesteście zafascynowani tą rośliną, podzielcie się swoimi wrażeniami i metodami uprawy. A może macie inne odmiany? Z chęcią się dowiem. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.